Hej, ja jestem Klaudia i zapraszam Was dzisiaj na podsumowanie czytelnicze stycznia i lutego. Yy, ponieważ w styczniu przeczytałam tylko jedną książkę, to postanowiłam złączyć te dwa filmy w jeden, żebyście mogli usłyszeć właśnie moje zdanie na temat tej jednej książki, yy, ponieważ prawdopodobnie już nigdy więcej nie usłyszycie o niej ode mnie, więc może bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. A więc zacznijmy chronologicznie od książki, która niestety mi się nie podobała. I jest to Króliczek Mony Awad. W Polsce wyszły już dwie książki jej autorstwa. Jedna albo miała już ostatnio premierę, albo zaraz będzie miała, więc może inaczej tak powiedzmy. Niestety mi się bardzo nie podobała. Oceniłam ją na dwie gwiazdki. Mam w planach oczywiście dać jeszcze szansę tej autorce. Chciałabym y, kupić i przeczytać te dwie pozostałe książki. Nie wiem, kiedy to się stanie, no ja, jak możecie się zorientować po moich ogólnie filmach, i dość poluję na okazję i nie kupuję książek w normalnych cenach, więc zobaczymy, kiedy mi się uda trafić na tamte. Ale tak, zaczynając może od początku, od fabuły. Mamy tutaj... Naszą główną bohaterką jest Samantha, która jest taką, można powiedzieć, outsiderką. Ma swoją jedną przyjaciółkę Ewę, z którą się, no tak głównie y, trzyma. Y, mamy jakiś wątek ogólnie tajemnicy, niedopowiedzianej sprawy z jednym z profesorów, z tego co pamiętam. Y, I cała akcja dzieje się właśnie na uniwersytecie. Mamy tutaj taki klimat Dark Academia, trochę połączony z psychodelikiem, coś w tym stylu. Nawet ciężko mi to określić, ponieważ ta książka jest bardzo taka... Mm, opisywana jest nam w sposób, jakby to był trochę taki sen na jawie. Można, wydaje mi się, że mogę tak to określić. Nie do końca wiem sama, co tutaj się dzieje, no i chyba nikt do końca nie wie. Ja y, zakończenia zupełnie nie zrozumiałam. Było dla mnie takie dziwne. Nie wiem, w jaki sposób mam je interpretować. Jeżeli ktoś wie, może mi napisać w komentarzach z oznaczeniem spoiler, o co chodziło, ponieważ może faktycznie ta książka jest bardzo dobra, a ja tylko i wyłącznie tego nie zrozumiałam. Ale na tej, na tej uczelni mamy takie cztery dziewczyny zwane króliczkami. Mówią do siebie taki pieszczotliwy, słodki sposób, właśnie o, ty mój króliczku, coś tam, coś tam.
No jest to dość dziwne, patrząc na to, że są to jednak dorosłe osoby. No i nasza główna bohaterka nie przepada za nimi, właśnie z tą swoją przyjaciółką, ale pewnego dnia dostaje list, z, chyba list to był, z zaproszeniem na jakąś ich taką imprezę, na spotkanie z tymi dziewczynami i postanawia się udać na nie. Jakby chwilę wcześniej nie narzekała na nie, jakie one są dziwne i w ogóle tragedia z nimi. No i tak się cała akcja rozpoczyna. No i tak jak mówię, nie podobała mi się. Nawet nie wiem dlaczego. Więc nie powiem Wam do końca y, całej genezy tego, ale ta dziwność, która tutaj występowała, chyba była największym problemem. Więc teraz przejdźmy już do lutego. Postaram się iść chronologicznie, ale nie jestem do końca przekonana, czy faktycznie y, w taki sposób je czytałam. Y, ale tak, zacznijmy od Melodii Mgieł Dziennych. Na poprzednim reading vlogu mogliście już słyszeć o tej książce, jak w sumie o większości z nich tutaj, ponieważ później przeczytałam tylko i wyłącznie chyba jedną książkę już na koniec miesiąca. Ale tak, Melodia Mgieł Dziennych, mamy tutaj właśnie tytułową bohaterkę Melodię, która jest artystką z problemami, ma problemy z używkami i nie do końca radzi sobie w tym świecie artystycznym. Jest trochę, jest trochę pochłonięta przez uzależnienie, najprościej w świecie mówiąc. Tak właściwie bez swojej menadżerki, czyli naszej narratorki S, za dużo by w tym świecie nie zdziałała. A pewnym splotem przypadków one się spotykają pod wytwórnią i tak ich znajomość się rozpoczyna. Ta książka również mi się nie podobała. Oceniłam ją chyba na trzy gwiazdki, ale to tak z naciągnięciem na Goodreadsie. Zastanawiałam się, czy ją sprzedawać, czy nie i tak, sprzedam ją. Już jest wystawiona na moim Vinted, ale wydaje mi się, że będzie dość ciężką książką do sprzedania, ponieważ jest bardzo dużo ogłoszeń, ale to jest nieważne. Nie podobała mi się. Nie wiem, chyba była za krótka, miała kilka rzeczy do przekazania i niestety przez swoją grubość, swoją objętość nie spowodowała, żebym mogła się w jakiś sposób bardziej zaangażować w tą fabułę. Nadal chcę dawać szansę tej autorce, pomimo tego, że przeczytałam już Muchomory w cukrze. Też oceniłam ją na dwa i pół chyba, bo to już było no, około, około rok temu, kiedy ją czytałam. I kupiłam ostatnio kolejną książkę, czyli Morze, coś z morzem.
Ale już teraz nie, nie jestem w stanie zobaczyć tej książki, bo jest odwrócona do mnie tyłem. Ale coś z morzem, ta najnowsza, która wyszła z serii dla młodzieży. No i chciałabym jeszcze jej dać szansę i wydaje mi się, że to już będzie moje ostatnie podejście. Chociaż wydaje mi się, że najbardziej ma szansę, żeby mi się spodobać Domy i, i inne duchy. Ale ta książka to jest zbiór opowiadań i ta książka jest jedynie do kupienia na stronie autorskiej tej autorki, tej pisarki. I niestety kosztuje czterdzieści złotych, więc nie wiem, kiedy nadejdzie moment, gdy będę miała pieniądze, żeby tyle wydać na książkę, która ma sto stron. Ale dobra, idziemy dalej. Następnie idziemy do bardziej pozytywnej recenzji, czyli Gargantis Thomasa Taylora. Mamy tutaj opowieść dla młodszej młodzieży, dla dzieci mniej więcej w wieku dziesięciu lat. Jest to drugi tom serii, pierwszy to był Malamander. Ja w tym miesiącu zamierzam skończyć tą serię i przeczytać Cieniostrach, czyli trzeci tom. Jeżeli macie młodsze rodzeństwo, które lubi potwory morskie, jakieś tajemnice i chce może w jakiś sposób poczuć, że są odrobinie starszymi czytelnikami niż faktycznie są, to polecam Wam tą książkę. Ona potrafi przestraszyć, ma trochę brutalniejsze sceny. Oczywiście nadal w takich ramach rozsądku, że podałabym ją właśnie takim dzieciom osiem dziesięć lat i wydaje mi się, że będą się świetnie na niej bawić. Mamy tutaj chłopca Herbiego, który jest sierotą i pewnego dnia wyrzuca go, jak był niemowlakiem, no to morze go wyrzuciło i znalazła go właścicielka hotelu, która dała mu pracę i aktualnie, aktualnie zajmuje się rzeczami znalezionymi. Pracuje w takim biurze właśnie w tym hotelu. No i przydarzają mu się różne historie. Tutaj Gargantis, właśnie tytułowy, jest tym problemem, który trzeba, trzeba zaradzić, trzeba uratować miasteczko przed tym potworem. No i chyba tyle, więcej nie będę Wam tutaj o niej opowiadała, ale naprawdę jedna z lepszych książek dla dzieci, jakie czytałam. Kwiaty dla Algernona, Daniel Keynes, Case. Jest to seria książek, teraz sobie nie przypomnę, jak ona się nazywa. To chyba nie jest Wehikuł Czasu, nie pamiętam. Ale jest to jedna z serii wydawniczych, ja mam kilka książek właśnie z niej.
Chyba cztery w sumie. I jest to książka, którą niestety w pewnym momencie porzuciłam i zaczęłam ją, wydaje mi się, że dwa lata temu i na chyba sto dwudziestej stronie odłożyłam. Wtedy też zaczął się mój zastój czytelniczy i nie czytałam zupełnie książek. Słyszałam o tej książce same zachwyty i niestety i to porzucenie w trakcie wydaje mi się, że spowodowało u mnie, no, że nie ma tego, tej miłości do tej książki. Nadal uważam, że jest bardzo dobra, oceniłam ją na cztery gwiazdki. Zapraszam Was na mojego Goodreadsa ogólnie, tam wszystkie zawsze jakieś recenzje wrzucam i możecie być tam na bieżąco. Ale była dobra, jednak nie był to zachwyt. Nadal Wam ją polecam. Naszym głównym bohaterem jest Charlie, który ma upośledzenie umysłowe i jest on naszym narratorem, który opowiada nam, jak wyglądało jego życie. Kiedy był już dorosły, to postanowiono przeprowadzić na nim eksperyment, który miał zwiększyć jego iloraz inteligencji. Nie mogę Wam więcej tak jakby zdradzić, wydaje mi się, że warto przysiąść do tej książki, nie wiedząc za dużo o fabule. Tyle powinno raczej wystarczyć. Końcówka w jakiś sposób łamie serce. Wiem, że dużo ludzi na niej płacze. Ja niestety no, tego nie doświadczyłam, ale jeżeli przysiądziecie do tej książki, to gwarantuję Wam, że strony lecą bardzo szybko i nim się obejrzycie, będziecie już kończyć tą historię i najprawdopodobniej się w niej zakochacie. Ponieważ nie usłyszałam jeszcze chyba nigdy złej opinii na temat tej pozycji. W tym miesiącu czytałam też, znaczy słuchałam jednego audiobooka i jest to Identical od Aleksandry Negrońskiej. Jest to trzeci tom serii Students. Bardzo fajna książka dla do całkowitego odmurzenia. Czytałam kiedyś, znaczy też słuchałam serię Bad Friends, ale zatrzymałam się na drugim tomie. Po trzeci już się nie zabrałam, jednak no, tą serię Student zamierzam skończyć. Jestem w trakcie słuchania czwartego tomu. Wydaje mi się, że zostało mi jeszcze jakieś sześć godzin do końca, pięć. Gdzieś koło połowy jestem w każdym razie. Poznajemy tutaj grupkę nastolatków, może nie nastolatków, to już są w sumie dorośli ludzie, ale studentów mieszkających w, w dobrej dzielnicy, prowadzący swoje, prowadzących swoje studenckie życie przepełnione imprezami, alkoholem i używkami ogólnie.
Pochodzą z bogatych rodzin, więc możemy wyobrazić sobie, jak faktycznie mniej więcej to tam wygląda. Raczej jest taka popularniejsza grupka ludzi. Dom Sióstr Marnotrawnych. Bardzo dobra książka. Pochłonęłam ją bardzo szybko, strasznie mi się podobała, gorąco Wam polecam. Jest to inny poziom dziwności niż w Króliczku. Ponieważ ta, ta dziwność mi się podobała. To była jakiegoś rodzaju tajemnica, która rozwiązuje się na końcu tej książki. Była ona trochę surrealistyczna i mamy tutaj wątki zdecydowanie magiczne. Trzeba o tym pamiętać w momencie, kiedy sięgacie po tą książkę. Będzie to takiego rodzaju osobliwa fantastyka. Ale przechodząc do fabuły, poznajemy tutaj trzy siostry. Grey, Vivi i Iris. Dziewczyny pewnego dnia, w nowy rok, zaginęły i wróciły miesiąc później całkowicie odmienione. Ich włosy zmieniły kolor, zęby odrosły i nikt nie jest w stanie wytłumaczyć, co tak naprawdę się z nimi stało. One też nic nie pamiętają i z biegiem historii dowiadujemy się tak właściwie, co się tam stało. Naprawdę bardzo dobra książka. Nie mogę się doczekać, aż zabiorę się za kolejną książkę tej autorki, która niedawno miała premierę w Polsce. Są to Inwokacje. I no chciałabym tak właśnie w marcu, może w kwietniu ją kupić i nie przejmować się tutaj już ceną, tylko faktycznie kupić ją w normalnej cenie, żeby ją przeczytać. Bo póki co, no to jest najwyżej oceniana książka przeze mnie w tym roku. Wiadomo, jest ich póki co mało. I tutaj już pokrótce, nie chcę przedłużać bardziej tego filmu. Harry Potter i Insygnia Śmierci J K Rowling. Jestem chyba ostatnią osobą, która y, przeczytała tą serię, zakończyła ją. Bardzo mi się no, podobała. Tej książce, tą książkę chyba oceniłam na cztery lub pięć gwiazdek, ale ja tym książkom zawsze tyle daję. Nieważne, ja je oceniam jako całość, nie jako pojedyncze, ym, pojedyncze tomy. Niestety też ym, pojawił się tutaj taki problem, że jakiś rok temu rozpoczęłam tą książkę, doszłam do pięćsetnej strony i ją zostawiłam i teraz tylko i wyłącznie ją skończyłam, skończyłam te trzysta stron, które mi zostały. Przez to dużo rzeczy mi umknęło. Ja nigdy też filmów nie oglądałam, więc aktualnie zabrałam się za oglądanie tych części. Tam jestem aktualnie na Książę Półkrwi i będę przechodziła do Insygniów, ponieważ bardzo zależało mi na tym, żeby najpierw przeczytać książkę. Jeżeli znałabym już fabułę, to nie miałabym takiej motywacji, żeby faktycznie ją skończyć. No i była to naprawdę bardzo fajna książka z, wydaje mi się, dobrym zakończeniem. Mm, spodziewanym, bo nie można powiedzieć, że ta książka w jakiś sposób nas zaskakuje. Chociaż jestem osobą, która nie znała stricte fabuły, no to wydaje mi się, że nie jest to nic nadzwyczajnego, zaskakującego i każdy mógł się domyślić tego zakończenia. Więc dobrnęliśmy do końca. Jak widzicie, ja tych książek tutaj nie mam jakoś strasznie dużo. Nie czytam niestety ogromnej ilości książek w miesiącu, więc te podsumowania nigdy nie będą jakieś bardzo, bardzo długie i może też jakoś niezbyt ciekawe. Ale mam nadzieję, że ten mój zastój czytelniczy, który mi towarzyszył przez dwa lata, wreszcie minął i teraz będę mogła faktycznie zabrać się za czytanie książek i nagrywaniem dla Was kontentu. Więc tak, ja się z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Cześć!